Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto mnie miłuje, kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje moich słów. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To Wam powiedziałem, przebywając wśród Was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu On Was wszystkiego nauczy i przypomni Wam wszystko, co ja Wam powiedziałem. Pokój. Zostawiam wam. Pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do ojca, bo ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem Wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto Słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, w takim miejscu, w jakim teraz się znajdujemy, właściwie powinniśmy zamilczeć, aby przemawiała do nas ta, która w tym miejscu rozmawiała.